Słuchajcie, dzisiaj w mojej szkole był ostatni dzień takiego normalnego uczenia, a teraz przechodzimy już na zdalne nauczanie. I znowu to samo, tak jak na wiosnę. Kamerki, classroomy. I znowu nie będę się widziała z moimi koleżankami i kolegami. Nie lubię tego. Mam nadzieję, że to długo nie potrwa. Już nawet ten piękny plecak mi nie będzie potrzebny, no bo po co mi do zdalnych lekcji? Mam nadzieję, że to się szybko skończy i wrócimy do normalnych lekcji, do szkoły. Wyprzytulałam się z moimi koleżankami, Olą, Oliwką, Zuzią, Dianą i teraz mi jest bardzo smutno, że nie możemy się zobaczyć. Tak bardzo lubię chodzić do szkoły. Nie tylko po to, żeby się uczyć, ale też, żeby się spotykać z koleżankami, z kolegami. A teraz trzeba siedzieć w domu i będziemy widzieć się tylko przez kamerki. To nie fair! No dobra, zaczynamy lekcję online. Loguję się Monika. I jeszcze hasło.
Dzień dobry, kochani! Witam Was na kolejnych zajęciach.
Dzień dobry pani.
Zaraz skończymy już zajęcia, ale mam dla Was taką trochę nietypową pracę domową. Proszę, żebyście na jutro namalowali swój portret.
Swój portret?
Tak, pamiętajcie, że to będzie na ocenę.
No nie wiem, czy mi to wyjdzie. Ja tak średnio umiem malować.
Monisiu, na pewno Ci się uda. Namaluj tak, jak potrafisz. Jeśli będziecie mieli jakieś problemy, to poproście o pomoc swoich rodziców.
No dobrze, dziękujemy.
Dobrze, kochani, to do zobaczenia do jutra.
Do widzenia, proszę pani. O nie! Jak ja mam namalować swój portret? Ja przecież nie umiem tak ładnie malować. Jak ja mam siebie namalować? Malowanie osób to jest chyba najtrudniejsza rzecz. Nie umiem malować twarzy. Chyba dostanę jedynkę za to. Piszcie w komentarzach, czy wy umiecie namalować swój portret albo kogoś innego. I czy mieliście kiedyś taką pracę domową. No nic, pewnie będzie ciężko, no ale muszę spróbować.
No nie, no coś mi tu tak nie za bardzo wychodzi. Przecież ja tak nie wyglądam. Wiem, wezmę sobie lusterko i w nie popatrzę. Może mi będzie łatwiej namalować. No nie, no przecież to mi tak brzydko wyszło. No popatrzcie, no czy ja jestem do tego czegoś podobna? Mam pomysł, pójdę do większego lusterka do łazienki, muszę się dokładniej obejrzeć. Jejku, ale to jest trudno tą twarz namalować. Tyle tych szczegółów, każda drobinka. Tak wyglądam. Tylko jak to zrobić, żebym wyglądała tak samo na moim portrecie? No nic, próbuję malować dalej. No nie, no słabo to wychodzi. Jeszcze ja noszę te okulary i nie wiem, jak te okulary namalować. Wiem, co jeszcze zrobię. Przyniosę sobie moje zdjęcie i będę na nie patrzeć i rysować. Popatrzcie, mam takie zdjęcie. Jejku, no popatrzcie, jaki mi potwór wyszedł. Przecież to nie jestem ja. Aż wstyd to komuś pokazać. Ale przecież pani mówiła, że można poprosić rodziców o pomoc. Tato!
No co chciałaś, Monika?
Tato, musisz mi pomóc.
No oczywiście, Monika, że ci pomogę, ale co się stało?
No zobacz, tato, muszę namalować autoportret. Ale zobacz, co mi wyszło.
No Monika, no nie jest wcale tak źle w sumie, wiesz, no ja nie mam też jakichś takich zdolności bardzo artystycznych, jeżeli chodzi o malowanie, rysowanie, no ja tu nic lepszego nie poradzę, no czekaj, no to wcale nie jest taki zły ten rysunek, ja ci tu jeszcze, o, dorobię jakieś włosy po drugiej stronie, rozumiesz? Pomogę ci, no, ucho ci mogę domalować z jednej strony, z drugiej strony. Co ja ci tu jeszcze mogę zrobić? Brwi, o, nad oczami, rzęsy, no co tu jeszcze brakuje? Szyjka, ręka, łapki, o proszę bardzo. Druga łapka, tak. I tutaj o, spódniczka jakaś i nóżki. No zobacz, Monika, pięknie cię narysowałem, popatrz jaki ładny rysunek. Na pewno dostaniesz piątkę z tego. Nigdy w życiu nie wyszedł mi żaden portret lepiej niż twój. Popatrz.
Tato, ale chyba tutaj tobie to wyszedł jakiś krasnal, a nie ja.
Monika, może i masz rację. Wiesz, no mówiłem ci, że ja za bardzo Zdolności takich plastycznych do rysowania to nie mam. No nie wiem, nie wiem, co tu zrobić, naprawdę powiem ci. Jak się nauczyć rysować? Wiesz co, to jest trudne. Ja tego nigdy nie pojąłem i nie wiem.
No to mam problem, ja też nie umiem rysować.
Co by tu wymyśleć? Co by tu wymyślić? Wiem, Monisiu, przecież Agatka w przedszkolu dużo rysuje. Może ona nam jakoś pomoże, co?
Ale dobra, zawołajmy ją.
No, niech spróbuje.
Dobra, Agatko, Agatko, chodź!
Agatko!
Co się stało? Dlaczego mnie wołacie?
Agatko, podejdź tutaj do nas, zobacz. Tak namalowaliśmy Monikę, bo ma taką pracę domową.
Co to jest?
No to jest Monika. Zobacz, wspólnie z Moniką zrobiliśmy jej portret. Ładna?
W ogóle niepodobne do siebie.
No faktycznie, trochę nam nie wyszedł ten rysunek.
Agatko, ty dużo rysujesz w przedszkolu. Mogłabyś zrobić portret Moniki?
No jasne, nie ma sprawy. Modelkę proszę, żeby usiadła na kanapie.
Dobrze, już się robi.
Monika, wygodnie sobie usiądź, a ja cię spróbuję namalować. Ja. Gotowe, Monika, możesz zobaczyć.
Jejku, tak ja wyglądam.
Co to jest Monika?
Agatka tak mnie narysowała.
Agatka bardzo ładnie, ale to chyba nie o to chodzi, prawda, Monisiu?
Tak.
Co, nie podoba wam się mój rysunek?
Nie no, Agatka, jest bardzo piękny, tylko że ten rysunek tak za bardzo nie przedstawia mnie.
No słuchajcie dziewczyny, coś musimy zrobić z tym naszym rysowaniem, tym malowaniem. Musimy na to coś poradzić. Monika, spróbuj znaleźć coś w internecie, nie wiem, coś po prostu, co nas nauczy tego malowania.
No dobra, no to poszukam czegoś.
Dobra.
Rysowanie.
Patrz, Monika, tu coś jest.
Smart Sketcher? Tato, zobacz, chyba coś znalazłam.
A co to, Monika? Pokaż, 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 pokaż.
Zobacz, to jest Smart Sketcher.
Smart Sketcher. Może dzięki niemu się nauczymy rysować.
Tak, kupmy to, tato.
No to ja już biegnę do sklepu, a wy czekajcie.
Okej.
Zobaczcie, znalazłem. Pani mi poleciła w sklepie, naprawdę, podobno dzięki temu urządzeniu można się nauczyć rysować i wychodzi to całkiem nieźle. Zaraz idziemy to sprawdzać z dziewczynami. Ja byłem w sklepie, ale słuchajcie, w opisie pod naszym filmem znajdziecie linka do aukcji Allegro i tam można właśnie zakupić te urządzenia Smart Sketcher Projektor. Idziemy to wypróbować. Hej dziewczyny, zobaczcie, co mam! Smart Sketcher, Smart Sketcher. Teraz rysowanie to nie będzie dla nas żaden problem.
Szybko, rozpakujmy go, Zobaczmy, jak działa!
Popatrzcie, tak wygląda rozpakowany smart sketcher. Teraz należy tutaj tą niebieską część wyciągnąć ze środka i włożyć tutaj. Dobra, tutaj mamy już takiego przygotowanego żółwika. Zobaczcie, on wygląda troszkę tak jak taki żółw. Tutaj mamy kartę, jej ucho to będzie taka karta, wkładamy i na tej karcie mamy kilka rysunków, które możemy sobie odrysowywać. Za chwilę to zobaczycie, ale tutaj jeszcze wyciągniemy łapki, żeby ustabilizować naszego żółwia. Podłączamy do prądu i możemy zacząć już rysowanie. Smart Sketcher może działać też na baterii. Zobaczcie, te przednie łapki służą również do przytrzymywania papieru, bo jak będziemy rysować, żeby nam się tutaj nie przesuwał.
Włączamy sketchera i pojawił już tutaj się nam na kartce taki rysunek. Teraz go nie widać, bo jest zbyt jasno. Tato, proszę, zgaś światło. Popatrzcie, jak to przepięknie widać. Na tej karcie mamy kilkanaście rysunków. Zobaczcie, jakie one są przepiękne. Zmieniamy rysunki tymi dwoma przyciskami. Tym do przodu, a tym do tyłu. A te górne dwa przyciski służą do tego, żeby malować ten rysunek stopniowo. Zaraz Wam to pokażę na przykładzie tego kwiatka. O, najpierw musimy namalować takie kółko. Widzicie, po kolei pokazuję, co trzeba rysować i to ułatwia właśnie rysowanie i pokazuję Wam, jak to najlepiej zrobić. A na końcu pojawi się również piękne tło. Dobra, no to spróbuję namalować ten kwiatek. Zobaczcie, jak to mi wyjdzie. Wow, ale ładnie! Zobaczcie, jak pięknie wyszedł mi ten kwiatek.
Teraz wystarczy go pięknie pokolorować.
Masz rację, Agatko. Agatko, a ty chcesz coś narysować?
Tak, co by tu wybrać? Jeszcze będzie jeden.
Jeszcze będzie jeden.
Tak, jeszcze wiem, że będzie jeden.
No to...
Nie.
Nie, to już jest koniec. Widzisz, jak pięknie to wygląda?
A co tam będzie lecieć? I teraz popatrzcie.
Co tam jest? Pszczółka normalnie wlatuje tutaj.
Wow, ale super!
A, widzieliście to? I zobaczcie, już to gniazdo na gałęzi jest gotowe. Patrzcie, jak pięknie czteroletnia Agatka narysowała dzięki Smart Sketcherowi. Brawo, Agatko, brawo, brawo.
No ale przecież ja miałam zrobić swój własny portret. Ale przecież tutaj nie ma obrazka, który przedstawia mnie.
Monika, wiem, że tam na karcie nie ma takiego obrazka z twoją podobizną, ale słuchaj, to nie problem. Wystarczy na telefon ściągnąć sobie specjalną aplikację, właśnie Smart Sketcher, projektor, i możemy przesłać za pomocą Bluetootha każde zdjęcie z naszego telefonu. Wyobrażasz to sobie?
Jak to? I to zdjęcie pojawi się tutaj na tym urządzeniu?
Dokładnie, Monika, już Ci pokażę, jak to działa. Musisz mieć włączony projektor i musisz mieć włączony Bluetooth na telefonie. Dobra, włączamy aplikację Smart Sketcher Projektor. Nawiązuje nam połączenie z urządzeniem. I zobaczcie, mamy tutaj wszystkie te obrazki, które przed chwilą pokazywała Monika z Agatką. Ale słuchajcie, teraz to co najważniejsze. Tutaj bierzemy, klikamy na to i tak, możemy zrobić sobie zdjęcie w tym momencie, albo możemy, słuchajcie, wybrać zdjęcie z galerii zdjęć. Dobra, Monika, a teraz uważaj, robię Ci zdjęcie. Zobaczcie, zdjęcie Moniki zrobione i teraz sobie możemy wybrać taki zarys jakby. Tu jest rozjaśnienie, tu jest przyciemnienie. Albo tutaj taką opcję możemy sobie wziąć jeszcze Moniki. To też można właśnie albo zmniejszyć intensywność, albo zwiększyć. I tutaj zatwierdzamy.
Wow, coś miga, coś się przesyła. To ja! Wow, to ja! Ja tu jestem! Ta aplikacja naprawdę zadziałała! Juhu, juhu! Wow, i teraz widzicie, mogę odrysować ten kontur. Teraz to na pewno mi wyjdzie pięknie ten mój portret. Najpierw odrysuję, potem jeszcze tu pomaluję i będzie świetnie. Zobaczcie, już narysowałam. Jestem tu bardzo podobna do siebie. Ale ten smart sketcher jest fajny. Mam pomysł, narysuję naszego Karmelka, tylko muszę mu zrobić zdjęcie. Karmel, chodź, sesja zdjęciowa. Widzę twój cień, no chodź tu. Kici, kici, Karmelku, chodź, chodź. No chodź, zrobię ci parę zdjęć i zaraz skończymy. No sami widzicie, nie da mu się zrobić zdjęć, bo schował się w tych krzakach, no i nie można mu pstryknąć żadnej fotki. Zawsze jak chcę mu zrobić zdjęcie, to on akurat ucieka w krzaki. No i jak go narysować, jak nie mam jego zdjęcia? Muszę coś innego wykombinować. No ale przecież ja mam w galerii jakieś jego zdjęcie.
Monika, rzeczywiście w galerii jest zdjęcie naszego kotka, Karmelka.
Tak.
Przesyłam.
Jej, Karmelek, jejku, jak Słodziak! Ale super, ciekawe, czy mi się uda go narysować. Do roboty! Popatrzcie, jak pięknie namalowałam karmelkę, podoba wam się?
Monika, a teraz przygotowałem ci zdjęcie, zgadnij kogo? Grendela naszego.
Zobaczcie, jak mi fajnie wyszedł grendel. Tato, a masz może zdjęcie Bibi?
No pewnie, Monika, już ci przesyłam.
To jest Bibi, pamiętacie go? Zobaczcie, już jest Bibi gotowy. Dam go chyba Agatce do pokolorowania. Ona tak lubi Bibi.
Monika, no tak świetnie ci wychodzą te rysunki. Ja też bym się chciał pobawić, też bym chciał coś porysować. Proszę cię, daj mi trochę się pobawić. Proszę cię, zrób zdjęcie mi, a potem ja sam siebie narysuję.
Dobra, tatuś, szykuj się do zdjęcia. Uśmiech, tatuś, wysyłam.
Wow, to naprawdę ja. Dobra, rysuję. Rysunek gotowy, zobaczcie. Powiem wam, że jestem zachwycony swoją twórczością. Ja co nigdy nie umiałem rysować, no to tutaj popatrzcie. Smart Sketcher mi pomógł i zobaczcie, jaki piękny portret swój narysowałem.
Kochani, czy pamiętacie, jaką wczoraj zadałam pracę domową? Mieliście namalować swój portret. Pokażcie mi swoje prace.
Proszę pani, ja tak siebie namalowałam.
Monisiu, jak pięknie namalowałaś! Nie wiedziałam, że masz taki talent. Super, przepięknie. Patrząc na twój portret, od razu widać, że to ty. Brawo, Monika, dostajesz szóstkę.
Ale się cieszę, dziękuję pani bardzo. Zobaczcie, kogo jeszcze narysowałam. Jeżeli udało wam się odgadnąć, napiszcie w komentarzach, kto to jest.
W opisie pod naszym filmem zostawiamy linka, gdzie można kupić Smart Sketcher Projektor. Klikajcie łapki w górę pod filmem, prawda, żółwiku? <laughs> Odwiedzajcie nas na Facebooku.
Instagramie i TikToku.
Subskrybujcie nasz kanał koniecznie z dzwoneczkiem.
Dryn, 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 pa!
Papatki, do zobaczenia.
Wszystkiego najlepszego dla Julitki Bartyzy z okazji 8. urodzin. Pozdrawiam wszystkich naszych widzów.